W listu świętego Jana Apostoła jest taki fragment, że to nie my pierwsi umiłowaliśmy Boga, ale Bóg sam pierwszy nas umiłował. Dlatego zapraszam Ciebie dzisiaj, żebyś pragnął Boga. Nawet jeżeli się zmagasz z jakąś pustynią, z jakąś niewiarą, z jakimś trudnym doświadczeniem zmagań, to dzisiaj zapragnij tego, abyś nawet nie Ty kochał Boga, ale pozwolił Bogu dzisiaj doświadczyć tego, że jesteś przez Niego kochany, że Bóg kocha dzisiaj Ciebie właśnie. Pozwól sobie przyjąć tą miłość bez zasługi, bez wysiłku, po prostu za darmo, jak wodospad, jak strumień, który przychodzi po to, aby nas nasycić, nawodnić. Panie Jezu, ja dzisiaj przyjmuję Twoją miłość. Ja chcę być kochany przez Ciebie dzisiaj. Chcę pozwolić Tobie kochać siebie, nie chcę Ci stawiać granic, barier. Nie chcę Ci stawiać zasług. Nie chcę mówić, że jestem niewystarczający. Po prostu, Panie, dzisiaj chcę Tobie pozwolić zdobyć moje serce.